Witajcie. Kwiaty, kwiaty. Kto ich nie lubi z ogrodników, pożyteczne jak diabli. Można czasem popłynąć, mając ich ogromną ilość. Gdzie je sadzić? Odwieczne pytanie, a człowiek chce mieć. Chce mieć, kupuje, potem przestaje i mówi sobie już dość, żadnych więcej. Ale otóż u mnie nastąpiło coś nieprzewidzianego. Dostałam taki pakunek roślin. To są prawdopodobnie byliny. Nie wiem, jak się nazywają niektóre z nich. Także słuchajcie Państwo, będę je wyciągała i mówiła numerki, i mówiła nazwę danej rośliny, jeżeli będę wiedziała. A jeżeli nie będę wiedziała, to mi proszę podpowiedzieć, jak się nazywa dana roślina, lub sprostować tą nazwę, którą ja powiedziałam. Także bardzo dziękuję Ci, kochana moja ofiarodawczyni. Wczoraj nadjechała tu koleżanka i mi, proszę, taką ilością kwiecia obdarowała. Dzieło ludzkich rąk. To co myślę? Pewnie się mylę, ale kiedyś widziałam roślinkę młodą o nazwie trytoma. Czy to jest trytoma? Roślina numer 1. Zobaczcie, Boże, ile tego jest. Jeżeli to jest trytoma, to wiem, że zimuje w gruncie. Tylko pytanie, która trytoma? Bo ta popularna to wiem, że zimuje, a te szlachetne, białe, żółto-kwiatowe niekoniecznie. Tego nie wiem. Ale czy to jest trytoma? Roślina numer 1. Ostre, dosyć ostre, sztywne, twarde. Źdźbła. Roślina numer 2. Żurawka. Żurawki, mimo ozdobnych liści, kwitną również. Tak, to jest roślina. To na pewno jest, chyba że to jest żuraweczka, ale tu ja już nie rozróżnię. Roślinka numer 3. Uważam, że jest to jeżówka, ale może jest to rudbekia.
Roślina numer 4. Pojęcia nie mam. Nie wiem, co to jest numer 4. To do numer 2. Żurawka mówiłam. A może się mylę, to też. To było numer 3. Chyba to jest to samo. Jeżówka albo rudbekia. I teraz coś, czy to jest to samo? Pewnie tak. Może różna odmiana. Od groma. I pytanie, czy to jest zimujące? Najpierw nazwę musimy zdobyć. Trzeba podlać. Czy to jest to samo? Sztywne łodygi. I tu, słuchajcie, to jest łubin, lupinus. To wiem. Nie znam rośliny innej, która by wyglądała to tak jak łubin. Swoją drogą, ciekawe. Tak. Czyli numer 1, numer 2, numer 3, numer 4, numer 5. I to wszystko jest... O Jezu, ile tego jest. I to jest to samo, czyli numer 2. Także wychodzi na to, że prawdopodobnie zgadłam. Ale no wiecie, nie do końca. Może to jest jakiś bambus. Od groma i ciut, ciut. Pięknie dziękuję, moja ty koleżanko kochana, za pamięć. Tak, Frecia? Za pamięć i pozdrawiamy serdecznie. A chodźcie, jeszcze pokażę jedno miejsce, bo ja nie mam gdzie sadzić tych kwiatów. Tu już zostaną tylko winorośle. Jest jedna sadzonka szlachetnej. Waga owoców ma być jedno grono do 1,5 kilograma. Tu drugie, podobne parametry. Szlachetne, tam trzecie ukryte. I dereń jadalny, korałowy i marka. I to zostaje na stałe. A to wszystko są jednoroczne. Dalie wykopię, astry wykopię, dziwaczki, więc myślałam, żeby zrobić tu z przodu szpaler na byliny. Może właśnie tak zrobię. Oraz jest pewne miejsce na stanowisku arbuzowym, bardzo niekorzystne dla arbuzów. Zobaczcie.
Cały metr od ogrodzenia. Tam grasują podziemne gryzonie. Tam nie chcą arbuzy rosnąć. I szkoda jest mi sadzić. I tak sadzę już 4 lata. Już w zeszłym roku wiedziałam, że tam nic nie będzie rosło. W tym się to potwierdziło. I tak myślałam, metr od ogrodzenia maks. Cały ciąg zrobić dla roślin ozdobnych. Ale to jeszcze trzeba przemyśleć. Dobrze, to filmik zakończę widokiem na lilię, która dopiero rozkwita. I dziwaczki dopiero u mnie zaczynają kwitnąć. Mirabilis jalapa. A w zasadzie, że film kwietny, to tak szybko z mojego wysiewu astry. Kanny z nasion. Mój wysiew. Żółta w plamki, przekwitła, tu kwiat idzie. Te nie będą wysokie. Tu są kanny z nasion. Z innej rośliny nasiona pobrane. Nasiona siane 2 lata temu. Przechowywane bulwy, wykopywane na zimę. Paciorecznik, kanna. Kanny z nasion nie powielają cech matecznych. Czyli mogą czekać niespodzianki na człowieka. A tu kleomę z nasion, jednoroczna roślina. Tu są kolce ukryte na łodydze. To są strąki z nasionami zawiązującymi się. Bardzo łatwo kiełkuje. Tyle, że tak, z kupnych nasion nie wykiełkowało mi w tym roku nic, z moich zebranych tak. Cynia. Dopiero kremowa aksamitka wysoka zakwita. Cynie. Cynia. Przekwita, rozkwita. Cynia daliowa, bez uszczykiwania, taka gęsta. Cynia perska albo meksykańska, nie pamiętam. Aksamitka. Aksamitki kupne, sadzonka jedna. Cynie z wysiewu. W jednym dołku dwa rodzaje.
Dziwaczki, kwitnące kwiaty w pochmurny dzień otwierają się, słoneczny zamykają, tworzy bulwy długie w głąb. Przechowujemy je jak karpy dali. Bardzo łatwo nasiona się zawiązują i kiełkują. Słoneczniki ozdobne. Aksamitka przekwita, rozkwita, choruje po przesadzeniu. Astry. Ślazówka różowa, pierwsze kwiaty, biała. Aster, inna odmiana. Kładą się astry, trzeba je podwiązywać, ale się nie łamią. Cynia biała. Słonecznik ozdobny. Bardzo mało jest zapylaczy w tym roku. Na wagę złota wręcz. Onętek biały, inaczej warszawianka. Dwie sadzonki są tylko. Kleome, cynia z wysiewu własnego. Wysoka, już ma z 80 centymetrów. I tu w jednym dołku są trzy wsadzone sadzonki. Aksamitka z targu. Sadzonka. Ogórecznik lekarski. Wspaniały, ale zapach nie podoba mi się. Tu dżungla do wypielenia, a wśród dżungli dalia. Piękna dalia z niskich karłowych. To nie to. I kolejna dalia też dopiero zakwitła. Niska. Lilia przekwitła, dalia. I tu malutka. Śliczne są. Cynia, bidulka, kanny z nasion, szarłat przesadzony, chorujący. I tu jest piękna cynia. Płatki jak papier.
Dobrze, na tym kończę i pozdrawiam. Do widzenia. Kurczę, kurczę, blaszka.